Siemanuwa, e, witam was w następnym odcinku. Od razu przed chwilą przepraszam, tak jak na każdym będę to cały czas powtarzał, e, że się będzie tak ekran przybliżał, ale nie wiem, czym to jest spowodowane. E, możecie zobaczyć, że na pewno jest nowy fotel, już coraz więcej rzeczy jest do e, pokoju kupywane, do stanowiska, bo jeszcze regał taki, ale on tam za kamerą jest, więc go nie będę pokazywał, bo tam tylko takie rzeczy bardziej dla mnie. Pewnie na jakimś filmie później będzie. Jakby były jakieś dźwięki tam jakichś telewizorów czy coś, to też przepraszam bardzo. Przedstawiłem sobie dzisiaj kilka takich gierek, chyba osiem jest ich dokładnie. E, Za niedługo pewnie większość będę sprzedawał, więc yy, nagram sobie po prostu, żebym miał. Dobra. I od razu mówię, że żaden, yy, żadna firma nie zapłaciła za reklamę oczywiście, że później nikt do mnie nic nie miał z tym, że reklamuję, chociaż żebym miał jakiegoś reklamodawcę, czy jakby to tam nazwać, to jeszcze długo muszę sobie zasłużyć. No ale dobra. Zaczynamy sobie od góry i grę, którą aktualnie skończę jutro, no bo już skończyłem ją, tylko została mi ostatnia już misja w tej grze. Jest to Watch Dogs, Watch Dogs. Yy, spójrzcie sobie od tyłu, tutaj są różne takie... Mm, wiele jest po prostu języków te, do tej gry. Ja mam akurat polski, czy po angielsku mówią, ale są polskie napisy. No, angielski, polski, czeski i hu. Ale co to znaczy, to nie wiem. Płyta jest w Xboxie aktualnie, więc nie pokażę wam, jak wygląda. Tak to wygląda. Jeśli ktoś z was ma taką grę i ma inaczej od środka czy coś, to patrzcie na to, że na przykład ja albo ty możecie mieć limitowaną jakąś edycję czy coś, nie? E, tutaj chyba jakieś mam... To są jakieś ich inne gry. Tu ja mam jakiś sezon, pa, e, sezon pass i mamy jeszcze gwarancję. Dobra. Ona też będzie sprzedawana, bo jutro sobie już ją skończę, bo została mi ostatnia misja, jak mówiłem, dzisiaj już zrobiłem. Więc pierwszą grę mamy za sobą. Będę takie oceniał od zera do dziesięciu, od jeden do dziesięciu. Tej gierce daję na pewno dziesięć, bo naprawdę można się w nią mega wciągnąć. Dobra. Drugą jest Minecraft. Na razie nie mam planów jej sprzedawać, yy, tylko dlatego, że nagrywam z niej odcinki. Yy, ja nie mam tutaj żadnej kartki, może ktoś tam z was ma, ale ja mam taką totalnie najzwyklejszą za jakieś sto złotych, nie? Yy, więc tak to się prezentuje. Od środka są jakieś oczywiście tam yy, Numery serwisu, czy coś takiego. Tak się cała gra prezentuje. Raczej nie muszę nikomu jej przedstawiać. Jest tu single player, multiplayer, jakiś live, coś tam, nie? Ze znajomymi na pewno można grać. Zobaczcie, ona raczej nie będzie na sprzedaż. Yy, dlatego, że robię z niej serię, no na razie nie ma jej na kanale, ale to już nie będę się powtarzał któryś tam raz. Ocenka dla niej to dziewięć na dziesięć, bo naprawdę gra jest też mega fajna, możecie sobie grać na podzielonym ekranie. Poradnik jest oczywiście na kanale, jak to zrobić. I naprawdę mm, fajnie też gra jest, jakby nie patrzeć, wciągająca. E, trzecią grą jest Mafia trzy. Od razu, gdy, znaczy to jest e, wersja ostateczna. E, gdy macie w ręce, od razu czuć, jak to jest ciężkie, ale tylko to jest spowodowane tym, że z tyłu mamy jakby e, w środku wszystkiego mamy po prostu mapę całej gry. Proszę, tak wygląda płyta. O. Całą grę też zademonstrowałem. Tu jest mapa, tu mamy jakieś yy, kody, coś takiego. No, tu są jakieś kody, których i tak nie wykorzystałem na samochody, na bronie. Nie wykorzystywałem. I tu mamy całą tą mapkę. Gra naprawdę też mega fajna, dużo misji. Dalej nie przeszedłem całej, nie będę jej rozpakowywał, bo ciężko było mi ją wcześniej złożyć. Gra też jest mega fajna. I yy, no to mówię, to jest jakaś yy, z trzema ekskluzywnymi samochodami i brońmi, ale ja tego nie używałem. Gra naprawdę bardzo fajna, graficznie jak i pod względem takich najmniejszych nawet rzeczy, więc ode mnie dostaje, myślę, że również dziesięć na dziesięć, bo z błędami też się żadnymi nie spotykałem w tej grze. Call of Duty Infinite Warfare, nie wiem, nie umiem czytać, sorry, po angielsku. Warfare, nie umiem, nie wiem, jak to mam po prostu przeczytać. Sami możecie sobie przeczytać. Jest to taka najzwyklejsza strzelanka. Yy, mamy tutaj różne tryby, na przykład kampania, yy, multiplayer oraz, oraz zombie. Dobra, od środka wygląda to tak. Tu jest jakaś reklama sklepu, yy, na którą też mam kod. Aha, że pięćdziesiąt, piętnaście procent zniżki mam na sklep po prostu. Bardzo fajnie. Grę ogólnie grałem parę dni i jakby wybrałem nie tą misję i przez to gra mi się skończyła, czyli po prostu przegrałem, nie wiem, jak mam to inaczej nazwać, więc grę tak Nie jest zła, bo naprawdę była bardzo fajna. E, więc myślę, że dam jej osiem na dziesięć. Tutaj wszystkie będą na dosyć dużej ocence. E, tak myślę, bo biorę bardziej stricte takie gry, które mi się podobają. E, te trzy gry, czyli Call of Duty, e, Mafia oraz to, nie wiem jak to się mówi, znów nie pamiętam, e, Destiny dwójka, proszę, zobaczcie sobie. Nie grałem w tą grę prawie dosłownie, nie? E, prawie w ogóle w nią nie grałem. O, mamy jakąś kod na jakąś broń. Może w przyszłości je sobie rozdamy na jakiś live'ie czy czymś, te kody. No jakieś brońki czy coś. Spójrzcie sobie, tak wyglądała środka. No. E, mówię, gierki nie grałem zbyt dużo, e, więc nie wiem zbytnio jak mam ją ocenić. E, ale grałem na pewno. Tak mogę ją ocenić, myślę, że siedem, sześć na dziesięć, coś takiego. sześć i pół na dziesięć, bo nie grałem zbyt wiele w to. I na pewno nie jest aż tak wciągająca jak ta cała reszta, więc sześć i pół na dziesięć albo sześć na dziesięć się wystarczy. Należy, o tak. E, następną grą jest FIFA dziewiętnaście, czyli gra, którą po prostu miałem dołączoną do zestawu. E, gdy kupowałem Xboxa w sklepie, miałem tą grę dorzuconą. E, tutaj mamy komentatorów, czyli jest to polska wersja, e, gry. Chyba jest to jedyna gra, która jest od trzech lat u mnie. Znaczy, że od wieku. Że, no wiecie, o co mi chodzi. Tak wygląda środka. Wiem, teraz już jest, są już o wiele nowsze, dwudziestki, dwudziestki jedynki. E, ale zbytnio w FIFA nie gram. E, mnie to zbytnio nie jarało. Pamiętajcie, że te oceny są tylko moje. E, więc myślę, że FIFA cztery na dziesięć maksymalnie, bo no niezbyt, niezbyt mi to ta gra pa-, podobała się. Dobra. E, następną grą Grand Theft Auto pięć, pięć, czyli G T A normalnie pięć. Tutaj sobie zobaczcie z tyłu normalnie. Czemu mówię cały czas normalnie, sam tego nie wiem. E, nie wiem, czy ja miałem właśnie mapkę dorzuconą, chyba nie. E, ale wiem, że na P C ta do płytek na pewno dorzucają. Od środka tak. Na pewno dorzucają tam jakieś po prostu mapy. I od razu, gdy otworzyłem pudełko, zepsułem w taki sposób. E, mm, grę przeszedłem z trzy cztery razy. Już mi się dosyć znudziła. Nie gram z nią już od paru miesięcy, więc no nie wiem, co mam jej dać za ocenkę.
Ale była dobrze. Błędów też zbytnio nie widziałem w tej grze, więc myślę, że osiem na dziesięć na pewno zasługuje. Ale też minus, nie wiem, czy to już jest, ale e, jak ludzie często wysadzają was, nie, na online, no to to jest naprawdę irytujące, więc dlatego to też na ocenę wpływa jakkolwiek tam, nie? Dobra. I ostatnią już tą grą będzie, sorry za powiadomienie,